Inżynierowie z A M G postanowili pochylić się nad nowym S U V-em Mercedesa i tak też powstało G L E pięćdziesiąt trzy Coupe. Niezwykle udane, kształtne i wyglądające dynamicznie auto dostało prawdziwie sportowy charakter, jednak główne pytanie, jakie się nasuwa, to czy tak duży samochód z tak dużym silnikiem ma w ogóle rację bytu. Sport i S U V z pozoru mogą się wydawać tak naprawdę cechami, które się wykluczają wzajemnie. Natomiast czy tak jest w rzeczywistości? Przyjechaliśmy specjalnie na tor w Kielcach, żeby to sprawdzić dzięki uprzejmości S J S Driving Experience. I co się okazuje? Okazuje się, że ten kloc na dwudziestodwucalowych kołach potrafi naprawdę sporo. Szczerze, sam byłem bardzo, ale to bardzo zaskoczony tym, jak to auto spisuje się w zakrętach, bo ma się momentami wrażenie, o, poszedłem bokiem, jakby jakaś niewidzialna siła wciągała to auto do środka. Nie czuć, że to auto waży dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Sam się zaskoczyłem, czytając, że tak jest, bo to auto prowadzi się w zasadzie jak rasowy hot hatch z napędem na cztery koła, który dodatkowo ma preferencję na tylną oś. Odmiana A M G pięćdziesiąt trzy, co w praktyce kryje się pod tą nazwą? trzylitrowy, rzędowy, sześciocylindrowy silnik, który dodatkowo wyposażony jest w czterdziestoośmiowoltową instalację elektryczną, która poprzez alternator i rozrusznik zamontowany pomiędzy silnikiem a skrzynią biegów sprawia, że dodatkowo podczas przyspieszania możemy mieć zastrzyk dwudziestu jeden kilowatów mocy, co nie brzmi zbyt imponująco, bądź też dwustu pięćdziesięciu niutonometrów i to, wciskając pedał gazu, naprawdę w tym samochodzie czuć. W sumie ten samochód legitymuje się mocą czterystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, ma pięćset dwadzieścia niutonometrów i przyspiesza do setki w pięć i trzy dziesiąte sekundy. Oczywiście, że są szybsze i bardziej hardkorowe suwy, ale tutaj ta moc z komfortem, ze strojeniem regulowanego pneumatycznego zawieszenia działają jakoś tak harmonijnie i aksamitnie. Musicie mi uwierzyć na słowo, ale w tym aucie człowiek czuje się naprawdę dobrze. I owszem, to nie jest V osiem, to nie jest G L sześćdziesiąt trzy, które swoją drogą już zadebiutowało, natomiast nie ma go jeszcze w oficjalnej sprzedaży, ale szczerze mówiąc, jeżdżąc tym samochodem nie czuję absolutnie, żeby czegokolwiek mu brakowało. To auto jeździ i prowadzi się i skręca naprawdę niesamowicie, więc jest to świetny kompromis pomiędzy osiągami i praktycznością w użytkowaniu na co dzień.
Wnioski z tego są takie, że wcale nie trzeba kupować sportowego samochodu, żeby poczuć dreszczyk emocji. Możemy mieć duży, pakowny, rodzinny samochód, który wcale nie pali kosmicznych ilości paliwa i w którym w razie potrzeby będziemy mogli zaprzęgnąć wszystkie czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych do podnoszenia poziomu adrenaliny we krwi. Ale takiego auta raczej nikt nie będzie wykorzystywał po to, by je regularnie upalać. Niemniej jednak test, który przeprowadziliśmy na torze w Kielcach, jednoznacznie pokazał i potwierdził, że to auto potrafi i całkiem nieźle czuje się nawet w takich bojowych, powiedzmy, warunkach. I muszę Wam szczerze przyznać, że mimo tego, że nie jestem fanem S U V-ów i naprawdę ciężko mi to przechodzi przez usta, to chciałbym mieć taki samochód. I to nie mówię tego z pozycji kogoś, kto by potrzebował dużego samochodu, tylko z pozycji fana motoryzacji i to sądzę, że jest naprawdę dużym komplementem dla tego samochodu. Ale oprócz świetnych wrażeń z jazdy, jakie gwarantuje G L E pięćdziesiąt trzy, to to auto świetnie spełnia założenia segmentu, do którego przynależy. Jest duże, ma prawie pięć metrów długości i ponad dwa metry szerokości. Wewnątrz siedzi się wysoko, ale co najważniejsze, jest tutaj bardzo wygodnie. Z zajęciem miejsca za kierownicą G L E nie ma absolutnie żadnego problemu, natomiast gdy już się to w końcu zrobi, czeka na nas absolutny luksus. No i to, co powtarzałem już wielokrotnie i w dalszym ciągu to podtrzymuję, jestem ogromnym, ogromnym fanem wnętrz nowych Mercedesów. Mamy tutaj przepiękne połączenie cyfrowości z analogowością. Mamy tutaj niesamowitej, wręcz niebywałej jakości wyświetlacze, które wyświetlają fantastycznie wyglądające grafiki i obcowanie w takim właśnie środowisku sprawia, że czujemy się, jakbyśmy byli w czymś wyjątkowo dopracowanym. Do tego, zagłębiając się nieco w system inforozrywki, mamy tutaj między innymi masaże foteli. Oprócz tego ciekawa funkcja Energizing Comfort, która polega przede wszystkim na tym, że Mercedes za pomocą typu nawiewu, typu zapachu, który jest podawany do nawiewu, ponieważ w tym samochodzie znajduje się fiolka z zapachem w schowku pasażera, typu grzania bądź też wentylacji fotela, masażu w nim i granej muzyki, może nas wprawiać w różne nastroje. Wiecie, coś tak jak te strefy relaksu w różnych kompleksach spa, które mają sprawić, że będziecie jak nowonarodzeni, tylko że tutaj macie to dosłownie na wyciągnięcie ręki, możecie wyjść do samochodu zaparkowanego pod domem, uruchomić sobie na przykład tryb Przyjemność włączyć start, rozsiąść się wygodnie w fotelu i chłonąć. Poza tym jest tu generalnie, jak to przystało na markę premium z dobrym wyposażeniem, wszystko. Podgrzewane i chłodzone uchwyty na napoje, wyświetlacz head-up, dach panoramiczny, elektryczna klapa bagażnika, wszelkie systemy bezpieczeństwa z kamerą trzysta sześćdziesiąt stopni czy system autonomicznej jazdy. Suwy coupé często mają problem z miejscem nad głową dla pasażerów tylnej kanapy, oczywiście z uwagi na ich opadającą linię dachu. Natomiast tutaj tego problemu absolutnie nie ma. Podobnie zresztą z miejscem na nogi, jest go cała masa. Być może więc Mercedes postanowił poświęcić część przestrzeni w bagażniku na rzecz większego komfortu dla pasażerów we wnętrzu. Nie, na tej płaszczyźnie Mercedes G L E Coupe również nie rozczarowuje i szczerze Wam przyznam, że nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem aż tak potężny bagażnik. Jakby tego wszystkiego jeszcze było mało, mamy tutaj elektrycznie wysuwany hak, także spokojnie za tym samochodem możemy sobie pociągnąć jakąś przyczepę i to myślę, że naprawdę ciężką. No i tak kurczę chodzę, patrzę i nie wiem, do czego mam się tutaj przyczepić. Jasne, że stylistyka tego samochodu jest kwestią indywidualną. Mercedesowi świetnie udało się zatuszować potężne wymiary oraz dwudziestodwucalowe felgi w takiej sylwetce nadwozia i tak naprawdę czuje się, jak ten samochód jest ogromny, stając tuż obok niego lub też manewrując nim po ciasnych miejskich uliczkach. Powiem Wam szczerze, że Mercedes naprawdę zaimponował mi tym samochodem i oczywiście luksus w wydaniu marki z gwiazdą na masce zawsze swoje kosztował i tak też w ten sposób skonfigurowany egzemplarz G L E pięćdziesiąt trzy Coupe to wydatek rzędu sześciuset tysięcy złotych. Natomiast jeżeli ktoś szuka dużego, szybkiego auta albo szuka i dużego, i szybkiego auta, to myślę, że jeżeli taka osoba jest w stanie sobie pozwolić na auto za takie pieniądze, to zdecydowanie nie będzie zawiedziona. Ja naprawdę świetnie się bawiłem, jeżdżąc tym samochodem na torze. Miałem cały czas uśmiech na twarzy, mogąc tym samochodem poruszać się na co dzień, także jeżeli chodzi o mnie i o moje dotychczasowe podejście do suwów, to zostało ono naprawdę diametralnie zmienione. I tą też puentą zakończmy sobie dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, czy jakkolwiek oglądając ten film wasze podejście do suwów się zmieniło. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Zainwestuj w spodnie, Szymon.
No czekam na przelew. Ktoś mówił, że zrobi przelew z naszych widzów, żebym miał niepodarte spodnie, a ja dalej muszę w podartych chodzić.
No spoko, dobra. To dodamy na ten film z piętnaście reklam, żeby się zwróciło może.
No fajnie by było, kurczę, no bo w sumie faktycznie trochę wstyd.
Dobra, nagrywajmy.
No dobra.